Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj opowiemy o Glorii Victis, kolejnym utworze autorstwa Elizy Orzeszkowej, którą znacie być może także jako autorkę Nad Niemnem. To jest historia, która została opublikowana dopiero w roku tysiąc dziewięćset piątym, więc no niektórzy spotkają się z nią w epoce pozytywizmu, niektórzy zaczekają do Młodej Polski. W każdym razie tematycznie Gloria Victis dotyczy powstania styczniowego. W chwili wybuchu powstania Eliza Orzeszkowa była bardzo młodą dziewczyną, zaledwie dwudziestodwuletnią, i nie myślała w ogóle o karierze pisarskiej. Po latach jednak stwierdziła, że te dramatyczne przeżycia z tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego i sześćdziesiątego piątego roku właśnie one uczyniły z niej pisarkę. Dlatego wróciła do tematu powstania w roku tysiąc dziewięćset piątym z dwóch powodów. Pierwszy powód był taki, że ona uświadomiła sobie, iż młodzież, ta młodzież na początku dwudziestego wieku nie pamięta o powstańcach i, i warto tutaj im przypomnieć. Natomiast druga sprawa to jest rewolucja, która w tysiąc dziewięćset piątym roku powoli nadchodzi i nasiliły się te działania antypolskie w różnych zaborach. Dlatego Orzeszkowa postanowiła o tym przypomnieć. Została nasza pisarka wydana za mąż w wieku siedemnastu lat, prowadziła dość spokojne życie na południu Białorusi dzisiaj, tak, geograficznie. Natomiast gdy tam dotarło powstanie, to młodziutka Orzeszkowa zaczęła się bardzo angażować w działalność tutaj skierowaną na powstańców, pomagała w służbach powstańczych. Przez kilka tygodni w swoim majątku w Ludwinowie opiekowała się także jednym z dyktatorów, ostatnich dyktatorów powstania styczniowego, czyli Romualdem Trauguttem, i tego bohatera również umieściła w, w opowiadaniu Gloria Victis. Ona mało tego, co potajemnie przewiozła Traugutta do granicy Królestwa Polskiego. Niestety w wyniku donosu jej mąż został aresztowany i zesłany na Syberię, a majątek skonfiskowany. Wówczas ona miała wręcz taki nawet i obowiązek, żeby się z tym mężem na zesłanie udać, ale małżeństwo nie było widocznie zbyt szczęśliwe, ponieważ w tym momencie Orzeszkowa decyduje się zostać w majątku, natomiast jej mąż no, zostaje zesłany. Ona długo, długo tego tematu nie podejmowała, tak jak wspomniałam, dopiero właśnie w tysiąc dziewięćset piątym ten dystans czasowy spowodował, że mogła o tym dopiero powiedzieć. Zbiór opowiadań Gloria Victis ukazuje się w roku tysiąc dziewięćset dziesiątym i jest to ostatnie dzieło pisarki, ponieważ Eliza Orzeszkowa w tysiąc dziewięćset dziesiątym również niestety umiera. Utwór ukazuje walki, które Miały miejsce w maju tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku na terenie Polesia Litewskiego, niedaleko wsi Chorki, dlatego tam mowa jest o Lesie Choreckim. Głównym bohaterem jest Maryś Tarłowski, który no, raczej nie wyglądał na powstańca, no ale pewnie mało kto wygląda na powstańca. Był drobniutkim, młodym człowiekiem, miał około dwudziestu lat i trafił tutaj na Polesie razem ze swoją siostrą, która miała na imię Anielka. Zaprzyjaźnili się oni z dowódcą jazdy, czyli z Jagminem, no a ich wodzem oczywiście był Romuald Traugott. Tę historię, uwaga, opowiadają drzewa, opowiada przyroda, opowiada tę historię wiatrowi, który po pięćdziesięciu latach, no, pół wieku, przybył tutaj na teren Polesia, zauważył usypaną mogiłę, w której to pochowano anonimowo walczących wówczas w tej, w tej walce. Drzewa opowiadają po kolei tę historię, tak, także dowiadujemy się, że przybył tutaj Maryś razem z siostrą, że zaprzyjaźnił się z Jagminem i troszeczkę, nie, nie szczegółowo, ale jednak poznajemy historię tych, tych bohaterów, którzy no, rozbili tutaj na tym terenie obóz i po prostu czekają. Czekają na to, aż zapadnie decyzja i że będą mogli przystąpić do walki. Maryś to taki, byśmy powiedzieli, młody pozytywista, zainteresowany przyrodą, który pewnie gdyby nie okoliczności studiowałby, tak, i jego życie wyglądałoby zupełnie inaczej. Jego siostra jest też taką właśnie figurą tych kobiet, sióstr, matek, które do powstania swoich bliskich mężów, braci, ojców prowadziły, żegnając. Rodzi się między, między Jagminem i między Anielką krzęp uczucia. Niestety um, przychodzi informacja, że za dziesięć dni dojdzie do starcia właśnie tych wojsk z Rosją. Do takiego starcia dochodzi. Maryś zostaje ranny i przeniesiony do takiego polowego szpitala. Niestety Rosjanie na ów szpital również napadają i wszystkich mordują. Chwilkę przed tą ostatnią akcją przychodzi do Marysia list od Anielki. Niestety chłopak nie ma czasu, żeby ten list przeczytać, dlatego chowa go w kieszeni, idzie walczyć i ginie. W ostatniej scenie, tuż przed śmiercią, ma taką czerwoną chustę, którą rzuca Jagminowi, krzycząc, że jest to prezent dla, dla jego siostry. Sam Jagmin również ginie i po jakimś czasie, po paru latach, jesienią na ową polanę, na ową mogiłę przybywa młoda dziewczyna, być może właśnie Anielka, która wiesza na tych porośniętej polanie maleńki krzyżyk dla, dla swojego brata. Mamy tutaj, moi drodzy, w zasadzie troje, czworo bohaterów. Jak wspomniałam, Marian Tarłowski reprezentuje w opowiadaniu takich delikatnych, wrażliwych młodzieńców, słabych fizycznie, ale silnych duchem. Wielokrotnie jest powtarzane, że on walczy jak lew. Słuchajcie, nawet Trauguttowi podczas, podczas jednego ze starć uratował życie. On miał pasję, talent, mógł to rozwijać. Niestety No, okoliczności tak sprawiły, że stanął, stanął do walki, bo miał takie poczucie obowiązku wobec, wobec ojczyzny. Ach, ten mój mały, ten mój mały, małym Tarłowskim nazywano go w obozie, ani tak silny był, ani tak urodziwy, ani tak nawet bogaty, aby na drogocennym, strojnie przybranym biegunie tu przybyć. Dlatego właśnie ulubieńcem moim się stał, że był wątły, drobny, na twarzy różowy i biały, a oczy miał jak u dziewczyny, łagodne, nieśmiałe, czyste i tak błękitne jak te niezapominajki, które tu czasem u stóp moich rosną. Przebrana dziewczyna czy ledwie dorosły chłopiec. Wcale też niedawno minęło mu lat dwadzieścia, jednak może i dlatego jeszcze ulubieńcem moim rychło się stał, że we mnie ciekawość obudził. Tak go tutaj wspomina natura. W postaci Anieli Tarłowskiej Orzeszkowa pokazała tę trudną sytuację kobiet, które opłakiwały zabitych powstańców i przez wiele, wiele lat żyły pamięcią o nim. Na przykład mamy chociażby Andrzejowej Korczyńskiej w Nad Niemnem. Mowa o niej jest tak. Po latach, po wielu smętnej jesieni przyszła tu ciemna, drobna i u stóp pagórka twarzą padła na podłoże zioła. Biedną twarzą, bo nie była już białą ani różową. Białość i, i różowość wypiło z niej życie, biedne życie, bo nie wiemy, co tam na świecie czyniła, a w oczach stała się odbita samotność um, tętniąca gorzka. Biedne ręce niegdyś całowane tak miłośnie, biedne oczy niegdyś tak podobne do błękitnych, dziewiczych, czystych oczu brata. Długo nieprędko z ziemi wstała i ten krzyżyk mały, który przyniosła ze sobą wśród łodyg naszych, utkwiła, potem drobna jej postać odeszła w zmierzch wieczorny wśród żółtych drzew, zniknęła i nie wróciła już nigdy, nigdy więcej. Moi drodzy, to jest historia, która dotyczy przede wszystkim wątku powstania, o którym tutaj powstaniu styczniowym na pewno i na maturze ustnej, i na maturze pisemnej się spotkacie. Także było to największe polskie powstanie, które zjednoczyło wszystkie warstwy społeczne i zyskało też takie poparcie opinii międzynarodowej, ale oczywiście powstanie przegrane. Natomiast opowiadanie można interpretować jako właśnie taką próbę dialogu tego pokolenia odchodzącego już pokolenia pozytywistów z modernistami, którym to pozytywiści zarzucali właśnie brak duchowości, zanik, zanik ideałów. Orzeszkową niepokoiły te tendencje, dlatego ona chciała właśnie, żeby w tym młodym pokoleniu zauważono walkę i zauważono tak naprawdę wszystkie postulaty, wszystkie pragnienia i wszystkie działania tych pozytywistów, aby tę wolność, wolność odzyskać. Oprócz tego bardzo ciekawym wątkiem, który tutaj się pojawia, jest wątek heroizacji tych bohaterów, tak, czyli heroizacji ich postawy, ponieważ tytuł Gloria victis jest taką parafrazą tytułu Vea victis, czyli hańba zwyciężonym, hańba poległym. Tak się zwykło, moi drodzy, mówić i, i krzyczeć w stosunku do tych, którzy no, stanęli do walki, ale tę walkę przegrali. W roku trzysta dziewięćdziesiątym przed naszą erą Brennus razem z armią Galów zaatakował Rzym. Miasto broniło się długo, lecz ostatecznie skapitulowało i Rzymianie musieli zapłacić okup wojenny w złocie. Brennus żądał ogromnej sumy. Gdy przegrani ośmielili się zwrócić mu uwagę, że waga odważniki, które służyły do jej odmierzenia, są sfałszowane, wódz Galów wpadł w gniew, zmusił wrogów do oddania jeszcze większej ilości złota, mówiąc vea victis, czyli biada zwyciężonym. Orzeszkowa jakby przeformułowuje, zmienia to, to znaczenie, czyli ona mówi gloria victis, to znaczy chwała zwyciężonym. Znaczy liczy się to, że oni podjęli trud walki. My ich poznajemy jako konkretnych bohaterów, tak? Wiemy, znamy rysy e, tak naprawdę takie osobowościowe, tożsamościowe. Tak, wiemy, wiemy dość sporo na temat Jagmina, wiemy dość, dość sporo na temat Marysia Tarłowskiego, trochę na temat Anielki. Także wiemy, że to byli ludzie z krwi i kości, a nie jacyś zupełnie anonimowi, anonimowi bohaterowie, ale właśnie bohaterowie, tak? Czyli sam tytuł Gloria victis, chwała zwyciężonym, czyli chwała tym, którzy zostali zwyciężeni, polegli, ale yy, najważniejsze jest to, że oni podjęli tę walkę. Dlatego przy okazji tej historii pojawia się także postać Leonidasa, przywołanego, moi drodzy, przez samą autorkę. Leonidas, czyli król Sparty, dowodził obroną wozu termopilskiego w czterysta osiemdziesiątym roku przed naszą erą. Bohatersko zginął, skłaniając odwrót wojsk greckich. Została ta historia spopularyzowana chociażby przez taki film trzystu. I do tej walki w wozie termopilskim odwołuje się bardzo, bardzo wielu twórców, między innymi możecie odwołanie znaleźć chociażby w grobie Agamemnona Juliusza Słowackiego. Tak? Także w opisie chociażby Traugutta wątek Leonidasa się tutaj pojawia, ale pamiętajcie, że Traugutt podczas tej bitwy nie poległ. Kolejna ważna rzecz to to, że w utworze narratorami tej opowieści są drzewa, jest natura, są kwiatki. Wprowadza to taki trochę element baśniowości, ale on jest zabiegiem jak najbardziej przemyślanym. Jesteśmy w stanie wskazać wiele tekstów, w których narratorami będą drzewa, czy będzie natura. No to dość przypomnieć taką fraszkę na lipę Jana Kochanowskiego, gdzie właśnie opowiada tak, tę historię lipa. Ona zwraca się do, do tego towarzysza, który pod tą lipą znajduje schronienie. Natomiast jest to ciekawy zabieg poetycki i teraz można się zastanowić dlaczego. No dlatego, że trudno by było tę historię opowiedzieć komukolwiek innemu, kto nie byłby świadkiem, prawda? A skoro prawie wszyscy walczący polegli, no to owe drzewa i ta natura była w zasadzie jedynym świadkiem. Tak? Przypomina to trochę baśń. Mamy tutaj także motyw personifikacji, bo owa natura zostaje jakby uczłowieczona i dostaje prawo, prawo głosu. Do czego ta historia może Wam się przydać? No oczywiście do wątku wodza, czyli Traugutta, który zostaje tutaj przedstawiony prawie jak Chrystus, że bardzo, bardzo patetycznie. Stylizacja biblijna odgrywa tu niezmiernie istotną rolę i na nią również warto zwrócić uwagę. No, motyw walki, motyw poświęcenia, motyw ofiary, motyw takiego dopiero co rodzącego się uczucia między Jagminem i Anielką, relacja między siostrą i bratem. Tak? Ona cały czas nie zapomniała o tym, co się, co się wydarzyło. Kwestia też interpretacji właśnie historii, czy próby przypomnienia o tych wydarzeniach historycznych. Zobaczcie, to samo przecież robi Sienkiewicz w potopie. Także bardzo serdecznie zachęcam Was do lektury tej niedługiej książki. No i czekam tak naprawdę na Wasze, na Wasze pomysły, na Wasze inspiracje, na to, jak ta historia i czy w ogóle ta historia dzisiaj do Was, do Was przemawia, bo tak żeby szukać jakichś podobieństw współczesnych lektur, no to myślę, że natura jest dość często antropomorfizowana i dość, dość często, częściej niż kiedyś przedstawiona jako taki narrator i bohater zdarzeń. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.